Siema, witam w kolejnej, w kolejnym gameplayu z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj zagramy sobie w grę Plants versus. Zombies, która wyszła chyba na wszystkich platformach z tamtych czasów, nawet na D S-ie, na, oczywiście na smartfonach, na Xboxie. Eee, widzę, że to jest jakiś tryb. Dobra, słoneczko. Tutaj oczywiście lewą gałką sterujemy naszym kursorkiem. Najważniejsze są <clears throat> w pierwszej kolejności, żeby mieć duży dostęp do słoneczek. Czyli ja zawsze zaczynam od sadzenia słoneczników, <clears throat> a dopiero później skupiam się na jednostkach walczących. Mamy jeden rząd słoneczników, które nam będą generować po dwadzieścia pięć promyków co jakiś czas. I tak stopniowo, gdzie się będą wyłaniać zombiaki, tam będę sobie bojowego kwiatuszka sadził. Ale dzięki właśnie dużej ilości słoneczników <clears throat> raczej nie powinno mi zabraknąć słoneczek. Dobra, cztery z pięciu rzędów mamy tak naprawdę zasłonięte już przez strzelające kwiatuszki. Ostatnie słoneczko możemy posadzić i możemy już przejść do defensywy. Może zaoszczędzę trochę hajsu, to sobie zainwestuję w te niebieskie, które trochę spowalniają przeciwnika. I on będzie akurat w sam raz w tym miejscu. Czy nie zaszkodzi sobie miny posadzić, żeby tam <clears throat> dodatkowe zabezpieczenie mieć. Ale jak widzicie, to już w tym momencie sobie zbieram bezstresowo słoneczka. I, i, i można powiedzieć, hajsu mi nie brakuje.
Dobra. Trzeba by teraz się skupić na tym tutaj. <clears throat> Jeszcze będzie ten taki chyba tyczkarz, który przeskakuje przez pierwszy kwiatek i zjada kolejny. Teraz w zasadzie mogę postawić już tylko i wyłącznie na defensywę. Jak będzie szczególnie dużo zombiaczków, to mogę sobie też użyć tych wisienek wybuchowych, które likwidują wszystko w promieniu chyba czterech kratek. Także nie powinno mi się tutaj nic stać. Właśnie to zrobiłem. Pozbyłem się tego koleżki, yy, który skacze właśnie na tyczce. <clears throat> Chyba wdepną mi tu w minkę za chwilę panowie zombiakowie. Ale to nic. W sumie to mam tyle kwiatuszków, że mogę sobie pozwolić nawet już na likwidację niektórych słoneczników, by w ich miejsce posadzić sobie kwiatki bojowe po prostu. Bo już mi nic tu raczej w tym momencie nie, nie może się stać. <clears throat> Dobra, ostatniego orzeszka stawiamy. Grało się w to i na... Przechodziłem tą grę na D S-ie, przechodziłem ją na Xboxie, na P C-cie, na telefonie. Także jest mi bardzo dobrze znana. Wszystkie taktyki mam tutaj opanowane. Dochodzimy do ostatniej finałowej fali.
<clears throat> Nie używając wisienek. Zobaczmy, jak sobie poradzą moje kwiatuszki same. Dobra, poradzą sobie, nie ma co przedłużać. I odblokowaliśmy pożeracza. Taką rosiczkę, która pożera zombiaka. Więc to tyle. Dzięki za uwagę i cześć.